Podpisane w styczniu umowy na unijne wsparcie dla jednostek Ochotniczej Straży Pożarnej zaczynają się urzeczywistniać. Do OSP w Brwinowie trafił nowy wóz strażacki, który będzie wykorzystywany w akcjach gaśniczych i ratunkowych.
To jest samochód ratowniczo-gaśniczy, 5 ton wody, 500 litrów środka pianotwórczego, autopompa o wydajności 3200 litrów i 400 litrów, 440 litrów na wysokim ciśnieniu. To jest znowu potrzeba użycia tej części autopompy do działań w budynkach i mieszkaniach. To jest samochód ratowniczo-gaśniczy, w związku z czym do wszystkich ratowniczych czynności, jakie wykonujemy na drogach, przy katastrofach jakichś budowlanych, czy ewentualnie przy wywrotach drzew, złamanych drzewach oraz do czynności gaśniczych typowo, czyli pożarów mieszkań, upraw rolnych itd.
OSP Brwinów bierze udział w wielu akcjach, dlatego tak ważne jest, aby dysponowała sprzętem nowym, który będzie niezawodny w każdej sytuacji.
Co roku wyjeżdżają, mają ponad 200 wyjazdów. Zdarzały się lata, że tych wyjazdów było nawet ponad 300, szczególnie jak mamy jakieś wiatrołomy, takie wydarzenia nadzwyczajne, bo burze, tego typu zdarzenia, po prostu OSP Brwinów musi jak inne straże wyjeżdżać bardzo często. To też jest jednostka, która dzisiaj ma tylko kilkanaście procent wyjazdów do typowych pożarów, reszta to są miejscowe zdarzenia, czyli wypadki drogowe, kwestie tych, tak jak mówię, burze, zalania, podtopienia, tego typu wydarzenia i dodatkowo wyjazdy na zabezpieczenia, bo na przykład, nie wiem, lądowanie helikoptera lotniczego pogotowia ratunkowego, wówczas OSP również jest podnoszona po to, żeby zabezpieczyć lądowisko. Pamiętajmy o tym, że dzisiaj ten sprzęt ratujący życie jest piekielnie drogi. Ten samochód to jest 1 661 000 złotych. Jeśli odliczymy te dofinansowania, to i tak to jest wydatek kilkuset tysięcy złotych ze strony budżetu gminy Brwinów. Nas nie byłoby tak stać lub musielibyśmy po prostu wybrać, którą jednostkę doposażać. Tu akurat się zdarzyło tak, że samochód, który został kupiony kilkanaście lat temu, przeszedł do Ochotniczej Straży Pożarnej w Mosznie. Tam już od wczoraj służy. W Brwinowie jest bardziej potrzebny nowoczesny samochód, częściej Brwinów wyjeżdża i ten samochód po prostu jest nowy i niech służy jak najdłużej. Jak ktoś powiedział, że jak najrzadziej niech wyjeżdża z garażu, tak, ale po druhach, po tym jak oni podchodzą, jak dbają o ten sprzęt, ja jestem pewny, że nic się z nim nie będzie działo, to ten sprzęt po prostu będzie zawsze w gotowości.
Na tę chwilę OSP Brwinów posiada 4 wozy oraz quad. Mamy nadzieję, że nowy pojazd będzie służył jak najlepiej i jak najdłużej.